Szkoda pierwszej połowy, tylko tyle powiem, bo w pierwszej połowie Rafał Stachera nas zatrzymał. W drugiej połowie znaleźliśmy małą receptę na niego, dlatego ten mecz, ten mecz się ułożył. Szkoda, bo byliśmy na wygranej w ostatniej akcji. Karne, loteria, przegraliśmy. Gratuluję Chrobremu.
Podsumowując to, ten mecz, to można powiedzieć, że znowu, znowu <laughs> dajemy taki, taka nerwowa końcówka, ale to dla, dla kibiców bardzo e, dobry ten mecz, podoba się chyba, bo ciężko, ciężko po takich meczach coś mówić, ale dzięki kibicom za to, że dzisiaj przyszli, za to, że nam pomagali dzisiaj. Ten mecz wyglądał różnie, najpierw my wygrywali, później przegrywaliśmy, a najważniejsze to, że chłopacy nie, nie złożyli broń, nawet przegrywając trójką, doprowadzamy do remisu, no i wreszcie po karnych wygraliśmy, bo trzy poprzednie mecze, które graliśmy po karnych, przegrywa, przegrywamy. Także cieszy to oczywiście wygrana, tylko że nie możemy doprowadzać do takich nerwowych końcówek, musimy wykorzystywać te sytuacje, które mamy i po prostu w regulaminowym czasie wygrywać. Ale jeszcze raz gratuluję chłopakom za walkę do końca, za te dwa punkty, idziemy dalej.
Mecz walki, można powiedzieć. Cały, cały, cały mecz, wynik oscylował wokół remisu. Jednak myślę, że zawiniliśmy sobie to, ten mecz pierwszą połową tak naprawdę, bo obrona była, była w miarę dobra. Tego się spodziewaliśmy, taką, takie mieliśmy nastawienie, żeby głównie w obronie ten mecz wygrać, ale, ale w ataku nie szło i to było widać do, do, do pierwszej połowy trzy bramki na minusie. W drugiej połowie trochę lepsza gra w ataku, ale, ale na koniec zabrakło chłodnej głowy i, i stąd taki wynik. Doszli nas na remis. Niestety po karnych nam się nie udało wygrać, ale, ale ważny jest ten jeden punkt. Wiadomo, teraz każdy punkt się liczy, zarówno my, jak i Głogów potrzebujemy tych punktów i mam nadzieję, że w następnych meczach jeszcze, jeszcze ich trochę uzbieramy.
Mecz bardzo waleczny i z nerwową, można powiedzieć thrillerowo-horrorową końcówką, z happy endem, ale niedosyt jest spory, bo po dobrej pierwszej połowie w obronie, w drugiej połowie no, nie ustrzegliśmy się błędów. Skuteczność z mojej strony też nie była taka jak w pierwszej. No i dlatego Szczecin nam w pewnym momencie odjechał na trzy bramki. No ale koniec końców udało nam się wywalczyć, wyszarpać remis i, i w rzutach karnych zwyciężyć, więc należy się cieszyć, bo dwa punkty jak najbardziej zdobyliśmy. Zasłużenie.